Alfa.
To co, masz to ułożone? Będziecie mieć ten.
Co?
Siekierkę strażacką.
Bez.
Mnie kurwa za tatuaże na listonosza nie przyjęli za mało lata.
No, jedyny raz jak renty nosiłem, nie, to 4 chyba 30 uzbierałem końcówek przez cały dzień. I to jeszcze takiemu świętej pamięci żulowi na wino pożyczyłem 2 złote i 2 złote do domu przyniosłem.
Na pewno zróbcie detal właśnie na ucho, nie? Które masz najbardziej zniszczone? Prawe. Mu kropla ściekała? I wiesz, i już taki, wiesz, lekki ruch.
Na sam koniec powiem wam szlagier ze szkoły strażackiej, dowcip o tygrysie, co tygrys.
No nie, no jest, wiesz, no wszystko powiedział.
Jeszcze może powiedzieć.
Trzeba.
Przygotował się.
Tutaj i tak, jak jest ten, kamera, to jest Biszczak. Ale wiesz, o czym to świadczy, mistrzu?
Jak już nie mam siły, to się rozluźniam wtedy.
Ja ci powiem, o czym to świadczy. Że ty zawsze się ten, mocno rozgrzewasz, ale musisz się teraz coraz mocniej rozgrzewać, bo masz coraz lepszą kondycję. Rozumiesz? I coraz wyżej musisz się zatrzeć.
I coraz starszy jest.
No a to już ci nie chciałem tego mówić. Dobra, z kim chciałbyś mi stoczyć pierwszy pojedynek? Na FEN. Z Biszczakiem.
O, każdy by tak chciał. Od razu, nie?
Ale poczekam, aż będzie miał pas.
A gdzie 25 walk wcześniej stoczonych? 26, proszę?
W załuku, w załuku.
A zawodowych. A w karate Kyokushin 200 i...
Czy ty wiesz, ile Biszczak musiał zainwestować, żeby odnieść zwycięstwa przez te 25 stoczonych pojedynków? Oczywiście nie zainwestować w siebie, tylko w zawodnika, który miał się podłożyć, nie? I teraz, żeby wreszcie po ten upragniony pas. No stary. Tutaj wygląda na geja i wiesz, zobaczył mokrego, ściekającego <laughs> ząbka nagiego i wiesz, <laughs> musiał wybiec do łazienki. Nagrałeś to? Puścimy to. Właśnie przy skakance, bo musi nogi pracują, łydki jak skacze.
Dobra, to czekaj, dobra. Dobra, Maciek, możesz robić swoje.
Kurwa, wygląda.
Zrobimy z tego, wiesz, pijany taniec i to z tego karate Tygrys 3. Co ty na to? Co to jest?
Wiesz, o co chodzi? Nie pamiętasz tego, co go mistrz wziął do tej knajpy?
Tak, awantura.
Jego, to zagrasz, tu stolik już mamy tam. Wiesz, będzie to.
Dobra, przytrzymasz stolika, ja z obrotówy dam ci.
Tak, ale musisz tę koszulkę na naramkach założyć i wiesz. Na tyłek musisz trochę przysiadać, żebyś do nagrań tyłek trochę, wiesz. Ten po prostu zauważył, że jest oglądalność większa u żeńskiego grona. I szukamy teraz kogoś, na kim można było opierać eventy właśnie dla nich. I tu padło trochę na ciebie.
Jesteś kandydatem numer 1.
Nie wiem czemu, ale padło na ciebie. Co?
Nie, nie mam siły dzisiaj, kurwa. Na żarty.
Ale to nie są żarty. Przecież jak wiem, że nie masz siły na żarty, to bym nie żartował, taki nie jestem. Jestem twoim kolegą.
Wiesz, co by się w remizie działo po takim czymś?
Tam się i tak dzieje, się nie martw.
Czekaj, ale stań tutaj, tak o, patrz tam.
O, wiem, co będziemy robić, mistrzu. Tak jak zawsze mówisz poważnie, to teraz będziesz se kręcił łańcuchem i będziesz mówił, nie wiem, bo Zajtar tu przyjedzie.
Powiem ci, że dzisiaj mam taki właśnie nastrój, że chętnie bym poopowiadał jakieś opowieści dziwnej treści, kurwa.
To coś... Ty, Bartas, dobrze, że jesteś, wstawisz kawę?
No to to, na górę.
No nie, bo ja tu pracuję, ale jakbyś wstawił, wysłałbym jakiegoś tu kurwa pracownika Biszczaka czy kogoś po kawy na górę. Ty, Biszczak, idź na ring, przynieś pas. Przyniesie pas na przykład.
Słyszałem, że nie powiedział, że przyniesie, on powiedział mi: przywożę do Legnicy.
No a Jezu, no bo to musisz mu tylko powiedzieć, przywieź do Legnicy pas i przywiezie.
Proszę, poznajesz mnie w końcu?
Przedstawiłem ci się? Biszczak.
Fryzura jak zwykle wymodelowana.
Biszczak?
<laughs> Trzeba iść sobie występować na tego.
A zaśpiewaj Strażak sam. Zaśpiewaj, wkręcimy to.
A jaka melodia jest?
Strażak sam.
Nie, strażak.
Dajcie mi akordeon, to wam zagram.
Robi wszystko.
Trudna do zaśpiewania nuta.
No.
Taka jest antysynchron...
Ale mówię, strażak sam robi wszystko za dwóch.
Propozycja walki o pas nadarzyła się, więc walka... Jeszcze raz. Kurde, jak dzisiaj mam pustkę w głowie.
Bo jak zdobędziesz ten pas, to poczujesz się jak kto w Fenie.
Jak kto? Jak król, kurwa.
No to...
Jak... No jak to, kurwa. Ła, ale noga mi ścierpa. Nie jest łatwa praca.
Wkręcę mu, że to było w mailu tej, że ostatni przynosi kawę. I będzie, że zaczyna się, że wiesz, że skaczesz w tym swoim wyskoku do Van Damma, ja cię pcham stamtąd i on tu z tobą leci, że tak kurwa wyskoczysz, to...
Ale co, oryginał nie lepszy, jak...
Przyniosłeś kawę?
Pewnie, cały dzbanek.
Przecież ostatni miał kawę przynieść, było w mailu napisane podobno.
Paweł, no jak kurwa, słyszałeś, co powiedzieli, walka z cieniem, weź se któregoś z tej ekipy tam.
Dawaj, ogień, ogień. Szybciej, w sensie mocniej. Tak żeby to było widać.
A ty robiłeś kiedyś walkę z cieniem?
A to
Od kiedy to się kurwa mocno napierdala, bo ja nie wiem.
Bo to ma być mocna walka z cieniem.
No jest mocno. A weźmiesz tą dużą i obrotówę. Jak Van Damme będzie mówił jeszcze.
Ale że on tu najeżdża i ty wiesz, wstajesz i możesz się patrzeć i dopiero do góry na przykład, nie? I on z tą kamerą tu wiesz. Kiedyś mnie dupa dorwała, jak kurwa wiesz, wsadziłem do mleka i mówi, a tak go napełniasz.
Michał gotowy?
Co robimy?
Będą niewygodne pytania. Ludzie pytają, podchodzą, wiesz. Czasem nawet zdjęcie sobie chcą zrobić, no to fajne to jest, nie? No, już kamera nie działa, czy działa? No. Tak jak w UFC teraz robią, musi mieć plan A, B i nawet kurwa C jeszcze mają, nie?
No.
Misiek, jak tam forma jest?
Jest, jest.
Jak? Mówiłeś nam, że... Aha, mówiłeś, że nie mówić Paweł.
Nazywam się Paweł Jóźwiak. Dobrze się bawię, dużo podróżuję.
Co było na obiad?
O, pyszny kotlecik, kaszka gryczana, suróweczka, dieta fit.
Nienawidzę, jak kurwa dorosły facet zamiast surówka mówi suróweczka, złotóweczka, pieniążki, kurwa.
Pieniążki.
Widzisz, nie każdy jest taki twardy jak ty i męski.
Kurwa, nienawidzę. Jak w sklepie pani do mnie siateczkę. Kurwa, mówi tak 3 razy.
Na to.
Ty, no mów do mnie, tak jak gadaliśmy przez telefon, kurwa, Paweł, no mów.
Ja wiem, o co chodzi, to można gadać na luzie, tylko że tu nie może być żadnych zacinek ani nic i tu jest problem.
No ale to mów. No. No ale dobra, oni to wytną. No bo zaczynasz gadać. No, czemu nie mówisz tak jak ze mną, kurwa?
No.
Ja mówię, zostawiam zakupiki, kurwa, i idę w chuj.